W tym odcinku ja i Zosia będziemy grali w Morph Tower. Jest to gra, gdzie jeden z nas chowa się jako obiekt zwierzy, a drugi próbuje znaleźć ukrywacza. Jeśli film wam się spodoba, zostawcie suba i lajka i miłego oglądania.
Siema, siema, ogólnie to jest Tomka, drugi odcinek ze mną.
Gorzej.
Mogę mówić Tomka?
Tak. Ale wolałbym, żeby papagaj.
Więc to jest mój drugi odcinek z papagajem. I dzisiaj będziemy grać w Wieża Morph. <laughs>
Boże, co to jest?
Jakaś mucha. No i będę z nim grać i właśnie będziemy na początku na prywatnym serwerze. Mam nadzieję, że nie pójdzie mi tak źle. I zostawcie oczywiście lajka i subika, a teraz przechodzimy do odcinka.
Jestem szukaczem. O mój Boże.
Ja Hider.
Zaraz, nie idź gdzieś wysoko. W sensie możesz, ale... A właśnie, ja się tak nie patrzę na twoje oczy. No dobra. Dobra, idziemy szukać Zosi, idziemy szukać Zosi.
Dobra.
Kto nie szuka? Ej! Był blok. Dobra, z Zosiunią. O no! Czy ty spadłaś? Na. No tak myślałem, bo to był taki jedyny zielony, niebieski tor przeszkód, to myślałem, że mógłby być, a teraz czekam. Jestem riderem. Dobra, ja nie będę gdzieś wysoko, bo ty i tak jesteś wysoko.
Czy uda mi się Tomka znaleźć? Papagaja.
<laughs>
Uda mi się znaleźć papagaja.
Powiedz mi, jak już wypuszczą cię na wolność. Troszeczkę. Proszę. Dobra.
Wiesz, jak jest jakaś rozmowa obieski
Nie, na razie jest takie same.
To już mogę jeść?
Możesz iść.
To muszę. Zobaczmy sobie. Dobrze.
Dobra. Trochę ci dam podpowiedź, ponieważ
Ale to
zszedłem niżej. Tak. Zszedłem trochę niżej.
jest dalej od guzików, czy niżej od guzików?
Niżej od guzików.
Nie! Nie, nie, nie!
<laughs> Jest Spajkiem. 30 sekund, 40 sekund. O, jaki deszcz, jaki to, jaki... O nie, mam tak mało HP, że ja nie mogę iść na tower, bo ja zginę na tower.
Kurde.
Nie. Nie.
Wygrała. Ale ten w sumie też nie znalazł, więc jest 1-1. Obstawiam.
O, szukam. Co? Co się stało?
Chyba nas. Nie.
To nas wywaliło. I teraz się chowa.
Ale no, staram się być.
Patrz. Mam nadzieję, że mnie szybko znajdziesz. Masz się szukać. Znowu spadłem już.
Hej, bo jesteś daleko czy blisko?
Mhm.
Nie wiem.
O, jesteś tam wysoko. O.
Nie. Ale serio jesteś gdzieś niżej?
Mhm.
Naprawdę?
Mhm.
Nie.
O, jak fajnie. O, Zosia spadła. Ale smutno. On sobie chilluje w poświacie purpurowej. Widzę Zosia i skacze sobie nad tymi lampami. A żartuję, tak naprawdę nie byłaś blisko mnie. W ogóle ruszam się teraz na twoich oczach, a ty tego nie widzisz, bo przypadkiem kliknąłem W spacebar i przez to się ruszyłem, a to na szczęście tego nie widziałem. Na szczęście to na szczęście, ponieważ jakbym się ruszył na twoich oczach, by się ten w ogóle jestem mega przekrzywiony. Nie!
Właśnie nie chowałeś się oczywiście.
Zginąłem! Dobra, jest. Ile jest? Zośka, ile ty masz punktów? 3?
2-1.
2, 1. Czyli przegrywam.
Ale to będziesz miał żółty.
Gosh. A, żartuję. Ła! Już za późno. Czy ja coś widzę na górze? O! Czy ja coś... Zosia.
To bardzo wysoko poszedłaś. Ej! Ej! Ej, ty! Ej! O nie. Gdzie ty jesteś? Widzę cię! Widzę cię, widzę cię, widzę cię. Idę po ciebie, idę po ciebie. Zginęłaś? Tak? Brrr. No, czy ta durna ćma może przestać mnie... Odejdź. No nie, przez nią spadłem, przez ćmę. Mój Boże, ja mam tylko minutę, ja muszę speedrunować teraz.
Nie, nie patrz.
Widzę cię, widzę cię. Co ty robisz? Jak ty tam jesteś? Jak ty przez ścianę? Mój Boże, 30. Widzę cię. Co? Gdzie ty poszedłaś? Spadłaś, tak? Ja cię. Dobra. Snipe! Nie! Nie, ty naprawdę wygrasz. I to na czas.
Na samym dole.
Dawaj! Przegrywam.
Szkoda, że nie ma innych map.
Właśnie nie wiem, jak to inne mapy.
A to ile potem grać?
Po ciebie, idę po ciebie. Jak ja mam cię tym zabić? Ile to potrzeba? Ile to potrzeba tego? Wygrałem! To ile masz, to ile ja mam jest 2, 3. To jeszcze jedna runda, okej? Myślałem, że to Zośka. Widzę cię. <laughs> To nawet nie byłaś ty!
Trafię.
No.
Ja spadłem.
Wiesz, gdzie byłam już. Kurde,
Gdzie byłaś? A czym byłaś?
byłem tym. Dobra, no to już chyba kończymy już ten odcinek. Dziękujemy za oglądanie.
Dzięki wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Może pewnie zrobimy part 2. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie suba i lajka i pa pa!